Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Gmina Nysa podpisała umowę na dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych na budowę dróg i uzbrojenie podziemne w strefie ekonomicznej Radzikowice-Goświnowice. Kwota dofinansowania to ponad siedemnaście milionów złotych.
Kwota, która pozwoli nam sfinansować budowę dróg wraz z uzbrojeniem na całej strefie ekonomicznej, czyli wreszcie mamy pieniądze, które pozwolą nam przyspieszyć pracę i w konsekwencji umożliwią też inwestorom, tym naszemu kluczowemu, naszemu i kluczowemu dla Polski tak naprawdę firmie Umicore, normalnie pracować, normalnie przygotowywać całą, całą fabrykę do otwarcia.
Wicewojewoda opolski Violetta Porowska podpisała umowy także z innymi samorządami, łącznie na kwotę ponad trzydziestu sześciu milionów złotych.
To jest historyczna kwota. Nigdy wcześniej nie zdarzyło się, żeby rząd dał takie pieniądze na drogi gminne. Bo nie mówimy o drogach krajowych, o drogach wojewódzkich, mówimy o drodze gminnej. No i dlatego się tak bardzo cieszymy.
Blisko jedenaście milionów na budowę dróg otrzymał powiat nyski.
To jest dofinansowanie osiemdziesiąt procent inwestycji, które przewidujemy na dwóch drogach. Droga Konradowa-Wyszków, czyli zakończenie pewnego etapu, czyli tak naprawdę od Nysy przez Konradową Wyszków będziemy mieli piękne połączenie z obwodnicą. I druga od obwodnicy północnej przy Goświnowicach, droga do Goświnowic z rondem w Goświnowicach, bo to trzeba sobie jasno powiedzieć, takim już prawie słynnym rondem, i do Grąd, czyli z Goświnowic do Grąd.
To jednak nie koniec, jeszcze w tym miesiącu samorządy z naszego województwa otrzymają kolejne środki na inwestycje. Z całego Funduszu Dróg Samorządowych na Opolszczyznę trafi aż dwieście pięćdziesiąt milionów złotych.
To nie jest jakaś nie wiadomo jaka przyszłość, to nie jest futurologia. To są umowy, które będą realizowane w tym roku. Tak naprawdę to na te sześćdziesiąt jeden umów, na które przekażemy pieniądze, to tylko kilka jest wieloletnich. Reszta to są umowy, które będą realizowane w tym roku.
Firma Umicore, która ulokuje się w strefie Radzikowice-Goświnowice, rozpoczęła kolejny etap rekrutacji na dziewięć stanowisk kierowniczych, między innymi kierownik jakości, kierownik I T czy kierownik logistyki. Większość operatorów i innych pracowników technicznych znajdzie zatrudnienie od przyszłego roku. Każde ogłoszenie będzie opublikowane na stronie internetowej Umicore. Ogłoszenia znajdziemy również na stronie Powiatowego Urzędu Pracy w Nysie, który będzie wspierał proces rekrutacji.
W Nysie niebawem powstanie też nowe osiedle. Tydzień temu na budowie na Franciszkańskiej był z wizytą wicepremier Jarosław Gowin.
Nysa po raz kolejny wykazuje się taką inicjatywą, w której wyprzedza resztę Polski. Chcemy, żeby rodziny mogły mieszkać w dobrym standardzie. Chcemy równocześnie, żeby wraz z płaceniem czynszu te rodziny stawały się właścicielami tych mieszkań.
Wartość inwestycji to blisko trzydzieści milionów złotych.
Wykonawca jest niejako przed harmonogramem, natomiast to nas cieszy, bo miejmy nadzieję, że tak będzie dalej. No i mieszkania oddamy szybciej niż, niż planujemy.
Z lotu ptaka wyraźnie widać już plan trzech czterokondygnacyjnych budynków usytuowanych w pobliżu Orlika.
Budowa, jak widać, idzie w normalnym, dobrym, szybkim rytmem, czyli już jest prawie parter jednego budynku, pół parteru drugiego i z tyłu za nami wykopy pod trzeci, kolejny, ostatni już budynek. To będzie ładne osiedle, bezpieczne. Myślę, że każdy, i seniorzy, i rodziny z dziećmi znajdą tutaj kąt dla siebie, bo będą windy, będzie dużo zieleni, będzie dużo miejsca do odpoczynku, rekreacji. Myślę, że optymalne osiedle w ładnym miejscu Nysy.
Czynsz dla osób wynajmujących mieszkania ma wynieść około dziesięć złotych za metr kwadratowy, a dla chętnych do wykupu mieszkań na własność będzie nieco wyższy.
W Nysie dużo się dzieje i Nysa jest tym liderem e, przemian i umiejętności korzystania z programów rządowych. To właśnie tutaj iszczą się różne programy inwestycyjne, ale również różne programy społeczne.
Osiedle ma być gotowe w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kolejna widowiskowa rekonstrukcja bitwy sprzed kilku wieków. Tym razem warto odwiedzić naszych południowych sąsiadów. W sobotę dwudziestego ósmego września będzie możliwość przypomnienia faktów historycznych o wojnach śląskich z osiemnastego wieku. Oprócz bitwy o Złote Hory zobaczymy między innymi występ dudziarzy i zwiedzimy obóz wojskowy na Strażackiej Łące. To będzie wielka gratka dla amatorów dwóch kółek. dwunastego października w naszym mieście odbędzie się przyrodniczy rajd rowerowy. Do wyboru będą dwa dystanse, dwadzieścia pięć kilometrów i czterdzieści kilometrów. W ramach podsumowania wydarzenia przewidziano między innymi degustację produktów lokalnych Nyskiego Księstwa Jezior i Gór czy symboliczne zasadzenie drzewa. Nie zabraknie też upominków dla uczestników. Udział w rajdzie jest bezpłatny. Jakość produktów lokalnych z certyfikatem Nyskiej L G D sprawdzimy także dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego września na targach ekonomii społecznej w Paczkowie, piątego i szóstego października podczas Święta Karpia w Niemodlinie oraz trzydziestego listopada na targach Opolskie Fundusze Mają Moc. Gorąco zachęcamy do udziału w tych wydarzeniach.
W Nysie dobrze przyjął się pomysł z ponownym wykorzystaniem znicza. Spółka Ekom wychodzi z kolejną inicjatywą. Niedawno na cmentarzu komunalnym, oprócz półki na zużyte znicze, postawiony został także zniczomat. Dzięki urządzeniu kupimy znicz i wkład zaraz po wejściu do nekropolii. To rozwiązanie sprawdza się zwłaszcza w weekendy i w godzinach wieczornych, gdy sklepy są zamknięte, a my chcemy odwiedzić groby naszych bliskich. trzynastego października odbędą się wybory parlamentarne. Lokale wyborcze otwarte będą w godzinach od siódmej do dwudziestej pierwszej. Informacja o numerach oraz granicach obwodów głosowania, wyznaczonych siedzibach obwodowych komisji wyborczych oraz możliwości głosowania korespondencyjnego i przez pełnomocnika znajdują się na stronie internetowej Urzędu Miejskiego. Zwracamy uwagę na zmianę siedziby jednego z lokali. Głosujący dotychczas w Ośrodku Inicjatyw Twórczych Inventus przy ulicy Rodziewiczówny głosować będą w nowym miejscu, przedszkolu numer dziesięć przy ulicy jedenastego listopada. Ta wiadomość na pewno ucieszy miłośników rymów i dobrego bitu. Hala Nysa znów zamieni się w twierdzę fanów mocnego przekazu. Hip Hop Festival to wydarzenie dla tych, którzy dobry, wyrazisty tekst cenią równie mocno jak wywołującą emocje i wpadającą w ucho melodię. dwunastego października czeka nas blisko pięciogodzinna impreza z gwiazdami gatunku. Wystąpią między innymi Zbuku, Tede i Tymek.